W czasie przesłuchania w Parlamencie Europejskim jedna z dyrektorek Pfizera przyznała, że szczepionka nigdy nie była testowana pod kątem zapobiegania transmisji i państwa kolega, pan poseł z Holandii Rob Roos, powiedział po tym przesłuchaniu, że hasło zaszczep się dla innych było od początku kłamstwem. Jakub Kulesza.
No i kto tu jest teraz szurem?
No nie.
Kto tu jest szurem? Kto przez 2 lata okłamywał społeczeństwo?
Słuchajcie, to jest nieodpowiedzialne, no.
Nie, to jest
Teraz
Te
nieodpowiedzialne.
oczywiście Robert Biedroń
szczepionki ratowały ludziom życie.
Oczywiście.
będzie się zasłaniał,
No co pan gada?
Pan poseł Kulesza.
że to jest ruska agentura, że to nie
Zaszczepił się pan czy nie? Panie pośle, zaszczepił się pan czy nie?
Ale co to w ogóle za głupoty?
pana sprawa. Pan nie chce, żebym pan wchodził do łóżka?
Zaszczepił się pan czy nie? Ta szczepionka uratowała panu życie.
Proszę mi nie wchodzić do mojego organizmu.
Tak jak milionom ludzi w Polsce i na świecie.
To nie jest państwa interes. Nie będzie pan wchodził
Panowie,
Co
ludziom do domu,
jesteśmy w studiu
pan gada w ogóle?
do łóżek, nie będzie pan wchodził ludziom do tego, czy się szczepili, czy nie.
telewizyjnym, nie na korytarzu, więc apeluję o jedno. Panie pośle, szanujmy swój czas. Ja dam każdemu z panów przedstawić swoje racje. Pan poseł Kulesza.
Przez 2 lata mówiliśmy, że społeczeństwo jest okłamywane, że to jest wielka afera korupcyjna. Jeżeli mamy wielki koncern, którego CV, jeśli chodzi o afery korupcyjne, jest po prostu bardzo bogate. Mamy setki miliardów złotych. Mamy polityków, którzy po prostu bazują na wszechobecnym strachu. Gdzieś mają wszelkie procedury i po prostu realizują tego typu zakupy i to jeszcze przymus, okłamywanie obywateli, paszporty covidowe, zakaz wyjazdów, zakaz wychodzenia z domu, zakaz wchodzenia do restauracji.
Bo byście te szczepionek nie kupili, tak?
Państwo wszyscy po prostu przyłożyli rękę do jednej wielkiej afery korupcyjnej.
Tak, tak, tak.
Nawet jeżeli to było nieświadome. I teraz jedyne, co panu zostało, to zasłanianie się, że to Putin.
Zaszczepił się pan czy nie? Dlaczego pan nie ma odwagi powiedzieć, czy pan się zaszczepił, czy nie tą szczepionką?
Pan się niczym się nie różni od Kaczyńskiego, który straszy Putinem.
Dlaczego pan nie powie?
Teraz pan mówi, że na Urszulę von der Leyen
Ale odwagi,
Oczywiście, że się
Putin się zasadził.
Konfederacja.
zaszczepili się wszyscy.
To jest
Zaszczepiony czy nie zaszczepiony
Oczywiście.
operacja specjalna.
tą szczepionką?
Jeszcze raz panu powiem, to nie jest pana interes.
Ludziom mówili, żeby się nie szczepili, sami się zaszczepili.
Sekundę.
Nie będzie mi pan, nie będzie mi pan.
Trzeba mieć odwagę w tej Konfederacji. Jak nie macie, to nie pchajcie się w ogóle do polityki.
Ja mam odwagę powiedzieć, że żaden polityk nie będzie miał prawa pytać obywateli, czy się
A pan się szczepił?
Poseł Witczak.
szczepił, czy nie. I odbierać im praw obywatelskich.
Odwagi, kolego.
Bo właśnie tak pan działa. Odbiera pan obywatelom prawo obywatelskie do tajemnicy zdrowia i wszelkie prawa obywatelskie.
Nie, to jest decyzja polityczna. Czy będzie szczepionka, czy nie będzie, czy ludzie się będą szczepili, czy nie. Pan powie szczerze, szczepiliście się w Konfederacji, czy nie?
Nie. To jest afera korupcyjna, której podłożem jest sianie strachu przez takich ludzi jak pan.
Pan poseł Witczak, czy...
Pierwsi powie...